Fajnie, że nie pada. <laughs> Natomiast troszeczkę wieje i chyba każdy z nas to odczuwa. Mikrofony także. Ja natomiast na początku nie umiałem się skupić na tym, co się tutaj dzieje wokół nas. Ale najważniejsze jest to, że jesteśmy zgromadzeni wokół ołtarza Pana Jezusa. Przychodzimy do Niego, żeby On działał w naszym życiu i On cieszy się z każdej osoby, która do Niego przychodzi. A jest was bardzo dużo. Bardzo dużo. Przeżywamy uroczystość świętego Franciszka i to słowo będzie skoncentrowane wokół tej postaci. Cztery punkty. Pierwsze, zawsze zadajemy sobie pytanie, czy dany święty jest jeszcze aktualny w dzisiejszym czasie, czy może nam coś przekazywać. Drugi punkt to jest spotkanie, niezwykłe spotkanie, jakie dokonuje się w życiu człowieka, gdy spotyka Boga. Trzeci punkt, nawrócenie i przemiana życia. I czwarty punkt, reguła, zasada życia, według której chcemy postępować. Te cztery punkty będzie łatwiej śledzić i może skupić się, mając świadomość, że coraz bliżej końca jest. Pierwszy punkt, czy święty Franciszek jest aktualny, to właściwie pytanie, które możemy zadać do każdego świętego. Bo każdy święty żył w jakiejś przestrzeni, w jakimś czasie. Święty Franciszek żył osiemset lat temu, to już mamy jakieś wyobrażenie, że no nie było tyle samochodów, w ogóle nie było samochodów. Jak ktoś miał konia, to był człowiekiem bogatym. No może już mamy jakieś wyobrażenie. Nie było przesyłu informacji. Dzisiaj sięgniemy do telefonu i możemy na drugi koniec świata coś napisać. Nie było tego. Jeżeli była jakaś informacja, to ona wędrowała wraz z ludźmi, więc tutaj coś ktoś wymyślił i za pół roku może dowiedzieli się parę kilometrów dalej o tym, co tutaj było rozważane. Niezwykłe to były czasy, już nie mówiąc o, o mediach, o, o transporcie, ale też o całej akcji społecznej, charytatywnej. Jeśli była pomoc potrzebna, no to pomagano w tym regionie, w którym człowiek przynależał, w którym danym czasie żył. Natomiast patrzymy na świętego Franciszka jako człowieka aktualnego także dzisiaj, co bardzo mocno zobrazował papież Franciszek, kiedy go wybrali i wybrał sobie tego świętego na patrona. Byli ludzie zaskoczeni, bo pamiętam, jak w mediach obstawiali, ileś tam procent dawali na takie imię, ileś procent na takie. Mogliśmy obstawiać, a tu się okazało, że papież wybrał zupełnie człowieka, który, na którego nikt nie, nie stawiał. Nikt nie stawiał na świętego Franciszka z Asyżu. I papież Franciszek potem powiedział, że właściwie ten święty, bo on na jego wzór chce być jak najbliżej człowieka. I tu już widzimy, że papież, że święty Franciszek może być aktualny dzisiaj. Chce być bliski drugiemu człowiekowi, pomagać mu na tyle, ile tylko potrafię. Ale nie tylko to, za chwilę zobaczymy. I mamy tutaj drugi punkt naszej homilii, kazania.
Spotkanie z Panem Bogiem, spotkanie, które przemienia życie człowieka. Święty Franciszek wywodził się z warstwy średniej społeczeństwa. Tam były trzy warstwy. Warstwa bogatych ludzi, najwyżej żyjących, potem warstwa średnia, do której należeli między innymi kupcowie, ci, którzy towarami handlowali, jego ojciec był handlarzem. I warstwa uboga, warstwa bardzo biedna, właściwie nie mająca nic. Że święty Franciszek w swoim życiu stawiał na, przypuszczam, jak większość z nas przez jakiś etap, na to, co człowiekowi daje świat. Liczyła się dobra zabawa, liczyły się pieniądze, liczyło się to, co bogactwo dawało. Liczyła się też chwała ziemska, bo i w tamtym czasie były liczne wojny, między innymi wojna między miastem, państwem Asyżem, a, a niedaleko, niedaleką Perugią. Franciszek zaciągnął się jako rycerz, ruszył na wojnę, bo chciał zdobyć chwałę ziemską. Spotkanie, które odmieniło Franciszka, miało miejsce wtedy, gdy został ranny podczas wojny. Nawet nie zdążył do, do, dotrzeć do Perugii. Został ranny przy jednej z bitew, uwięziony i w więzieniu zaczął zastanawiać się nad swoim życiem. Widzimy to w postaci biblijnej świętego Szawła. Szaweł przez nas bardzo często uważany jest za człowieka złego. No bo Szaweł przecież siał grozę i zgadzał się na to, by chrześcijanie ginęli, więził chrześcijan. Natomiast komentatorzy Pisma Świętego mówią, że Szaweł nie znał innej drogi. To, że Szaweł więził chrześcijan, wierzył w to, że postępuje drogą Bożą. On był gorliwym człowiekiem wierzącym, wierzącym Żydem. I dla niego to była jedyna słuszna droga, która prowadziła go do, do Pana Boga. Więzić tych, którzy byli przeciwko tej ścieżce, którą on kroczył. I dopiero spotkanie z Bogiem odmieniło jego serce. Pan Bóg czasami tak działa, że, że tak jak woda kapie na skałę, tak Pan Bóg w naszym życiu działa. Może nie intensywnie, ale nieustannie. Chce przemawiać do, do, do człowieka, chce, by człowiek słuchał jego słowa, by człowiek przychodził na spotkanie z nim. Widzimy to u Eliasza, dzisiejszego bohatera z pierwszego czytania. On, który ucieka przed złem tego świata, który boi się tego zła. On, który na pustyni spotyka samego Boga w postaci anioła, anioła Pan Bóg zsyła, jeden raz, drugi raz. Potem on, który spotyka Boga w jaskini, czyli Pan Bóg chce działać w życiu Eliasza i działa. Natomiast Pan Bóg nie przychodzi w wichurze wielkiej, w trzęsieniu ziemi, ale właśnie jak ta kropla drąży skałę, tak Pan Bóg działa w życiu Eliasza. I tak było u świętego Franciszka. I tu też my możemy odnaleźć siebie, ludzie współczesnych czasów, kiedy czasami przy tej gonitwie, przy tej informacji zatrzymujemy się na rzeczywistości, która tak naprawdę nie daje nam ostatecznie szczęścia.
Możemy spotkać Pana Boga, tak jak spotkał Szaweł, jak Eliasz, jak spotkał święty Franciszek. I Franciszek zaczął rozumieć, że najważniejsze i najpiękniejsze, to co może dać szczęście, to jego relacja z Bogiem. Potem takim, taką kolejną kroplą, która drąży spotkaniem, było spotkanie w kościele San Damiano, kiedy Franciszek w tym kościółku trochę zrujnowanym spotkał, zobaczył Pana Jezusa na krzyżu. I Pan Jezus mówi mu tak: Franciszku, idź, odbuduj mój kościół. Jedno proste zdanie, które znowu odmieniło życie Franciszka. Na początku dosłownie rozumie te słowa Jezusa z krzyża i widząc, że kościół San Damiano się sypie, zaczął zbierać kamienie i nosić na budowę, odbudowywać fizycznie kościół. Co pewnie było jakimś etapem zmierzającym do spotkania z Bogiem prawdziwym, bo potem odkrył, że Panu Bogu chodziło o coś więcej, o coś bardziej głębokiego. O to, by nawrócił siebie i podjął taką głęboką, żywą relację z Bogiem, a przez to także innych ludzi do Boga prowadził. Na Franciszku, idź odbuduj mój kościół polegało na odbudowaniu relacji człowieka do Boga. To mamy drugi etap. Franciszek jest aktualny dzisiaj, Franciszek spotyka się z Bogiem, który odmienia jego życie. Widzimy, że to, ta odmiana życia, ona też ma zewnętrzne znaki. Taki przykład. W tamtym czasie bardzo dużo było trędowatych, ludzi, którzy byli unikani przez wspólnotę, mieli nawet takie zadanie, tak jak za czasów Jezusa trędowaci mieli takie dzwoneczki, chodzili i dzwonili, żeby ludzie mogli mieć czas na uniknięcie ich, pójście inną drogą. I Franciszek, tak jak jemu współcześni ludzie, też tych trędowatych omijał. U nas też takich trędowatych nie brakuje. Byśmy powiedzieli, że to są ludzie, z którymi nam się ciężko rozmawia, z którymi może się pokłóciliśmy, z którymi nie jest nam po drodze i najlepiej to unikać takich osób. To są współcześni trędowaci dla nas. I święty Franciszek pokazuje, że do takich ludzi też jesteśmy posłani. Jeden z życiorysów świętego Franciszka opisuje taką scenę, że Franciszkowi na drodze pojawił się trędowaty i Franciszek już po spotkaniu z Bogiem, po przeżyciu tego Franciszku, idź odbuduj mój kościół, podszedł do tego trędowatego, ucałował go rany i go przytulił. Czyli zrobił coś, czego nie robiło społeczeństwo. Nie dość, że nie oddalił się od tego trędowatego, to jeszcze go podszedł do niego i zrobił to, co mógł. Chciał pomóc temu trędowatemu. Potem autor tego życiorysu mówi, że nagle ten trędowaty zniknął, mówiąc o tym, że to sam Bóg chciał się pokazać Franciszkowi i pokazać, jaka już przemiana w jego sercu nastąpiła. Święty Franciszek tą przemianę potem doświadczył też w znakach zewnętrznych, bo na dwa lata przed śmiercią Objawił się Franciszkowi Pan Bóg w postaci Serafina i dał mu znaki męki na jego rękach, na jego nogach, jego boku. Były znaki męki Chrystusa, tak zwane stygmaty. Ale zdecydowanie ważniejsze jest to, że przez swój przykład święty Franciszek pociągnął za sobą ludzi. Wielu mężczyzn chciało naśladować Franciszka, widząc, że jest to właściwa droga, która zmierza do zjednoczenia się z Bogiem. I tak powstała pierwsza wspólnota. I ta pierwsza wspólnota, i tu przechodzimy do czwartego, ostatniego punktu, kiedy widziała chorobę świętego Franciszka, kiedy mieli też świadomość tego, że przyjdzie czas, kiedy Franciszka zabraknie, kiedy Pan Bóg go wezwie do siebie, przyszli do, do świętego i powiedzieli: Franciszku, daj nam zasady, daj nam regułę, według której będziemy mogli żyć. Kiedy ciebie zabraknie, ta reguła będzie nam wskazywała drogę prowadzącą do ciebie. I Franciszek w pierwotnej wersji, ta wersja się niestety nie zachowała, nie znamy tych słów, wziął Pismo Święte i z Ewangelii parę zdań przepisał i powiedział: to jest wasza reguła, bracia, według tego macie żyć. Później powstaje reguła tak zwana niezatwierdzona, bo papież nie napisał buli zatwierdzającej. W tej regule mamy dwadzieścia cztery punkty. Franciszek bazuje na Piśmie Świętym, rozwija niektóre fragmenty i pokazuje braciom, jak mają żyć. Potem przepracował to jeszcze i powstała tak zwana reguła zatwierdzona już bulą papieża, dwanaście rozdziałów, według których bracia mniejsi franciszkanie do dzisiaj mają żyć. W tym wszystkim, co jest dla nas ważne, święty Franciszek, pisząc wszystkie te reguły, ta, która nie zachowała się do dzisiaj, regułę niezatwierdzoną i zatwierdzoną, bazuje na Piśmie Świętym. Słowo samego Boga skierowane do nas jest regułą naszego życia. Po to przychodzimy, żeby spotkać się w Kościele, na Eucharystii, w sakramencie z Bogiem, po to, żeby Pan Bóg przemieniał nasze życie i przemawiał do nas. I te słowa, które są do nas skierowane, żeby stawały się regułą naszego życia. Byśmy szli bezpośrednio ścieżkami naszego życia do samego Boga. I widzimy te wszystkie cztery punkty, że one są dla nas ważne i istotne. Pan Bóg daje nam świętego Franciszka jako postać aktualną, postać, która może zdziałać niezwykłe rzeczy w naszym życiu, gdy tylko świętego Franciszka poznajemy. Widzimy, że i u nas może być takie spotkanie z Bogiem, które odmienia nasze życie, choćby to, że dzisiaj tu jesteśmy na Eucharystii, pozwalamy Panu Bogu spotkać się z Nim, jesteśmy wolni, podejmujemy decyzję, chcę być przy Panu Bogu. To spotkanie może być okazją do tego, że zobaczę, że są takie sfery w moim życiu, w których mogę się jeszcze nawrócić.
I chcę się nawrócić, chcę zmienić moje postępowanie. I wreszcie widzimy, że Pan Bóg też wyznacza nam ścieżki, nie pozostawia nas samymi. I tą ścieżką na pewno jest Ewangelia, tą ścieżką jest Pismo Święte, które jeżeli jest w nas obecne, to też przynosi, to Słowo Boże przynosi konkretne owoce naszego życia. Zakończenie tego słowa niech będą słowa z reguły niezatwierdzonej świętego Franciszka. A wszystkich, którzy pragną służyć Panu Bogu w świętym Kościele katolickim i apostolskim i wszystkie następujące stany: kapłanów, diakonów, subdiakonów, akolitów, egzorcystów, lektorów, ostariuszy i wszystkich duchownych, wszystkich zakonników i zakonnice, wszystkich nawróconych i maluczkich, ubogich i potrzebujących, królów i książąt, robotników i rolników, sługi i panów, wszystkie dziewice, wdowy i mężatki, ludzi świeckich, mężczyzn i kobiety, wszystkie dzieci, młodzież, młodych i starych, zdrowych i chorych, wszystkich małych i wielkich i wszystkie ludy, plemiona, pokolenia i języki, wszystkie narody i wszystkich ludzi na całej ziemi, którzy są i będą, my wszyscy, bracia mniejsi, słudzy nieużyteczni, pokornie prosimy i błagamy, abyśmy wszyscy wytrwali w prawdziwej wierze i pokucie, bo inaczej nikt nie może być zbawiony. Amen.